Cześć, witajcie na placu testowym YANMAR Centrum. Jesteśmy w Nowych Łagiewnikach. Co Wam chcemy pokazać? Chcemy Wam pokazać dzisiaj SV15. Nasz najnowszy model, maszynę, która dla mnie jest ogromnym zaskoczeniem. Ponieważ powiem Wam szczerze, że w momencie, kiedy YANMAR ją zapowiadał, byłem sceptyczny. Nie wierzyłem, że to się uda. 1,5 tony mnie się kojarzy z produktami konkurencji, które nigdy nie miały dobrej reputacji. 1,5 tony kojarzy mi się z brakiem mocy, kojarzy mi się z stertą kompromisów. Więc jak YANMAR przedstawił nam tą maszynę, to powiem Wam szczerze, zamówiłem 10. No, 10. A tych większych nowych, które wchodzą, zamówiłem 110. To uznałem, że takie sobie tam wydźibas. Niestety ten wydźibas okazuje się, że chyba będzie bestsellerem, bo naprawdę nas zaskakuje. Nie dość, że Michał ma o niej dobre zdanie, to jeszcze mają dobre zdanie mechanicy, którzy twierdzą, że YANMAR pobił sam siebie. Muszę Wam powiedzieć, że 15, a także 17, 19 to zupełnie nowe modele w gamie. To jest swego rodzaju rewolucja i naprawdę musimy to nazywać rewolucją. Poprzednia SV18 jest bardzo zbliżona i bazuje na starym modelu SV17. 18 i 17, stara SV15, stara SV16 to maszyna, która poza faceliftingiem, gdzie z 17 się zrobiła 18, z 15 16, kiedy doszedł wyświetlacz itp., jest to maszyna, która na rynku jest od 20 lat. Kiedy debiutowała, była totalnym liderem. Kiedy schodziła, ciągle była jedną z lepszych maszyn. Oczywiście niektórzy mieli pewne zastrzeżenia. Jedni mówili słaba w jeździe, inni mówili, że może nie do końca taka szybka, jakby się spodziewali tego po Yanmarze. Natomiast wciąż była to jedna z najlepszych maszyn. 20 lat przerwy, trzeba było pokazać coś nowego. Przed sekundą Michał pracował na 15, której w praktyce nikt nie zamówi. Znaczy, przepraszam, zamówicie. Ta 15, na której pracował Michał, to była 15 z długim ramieniem kopiącym, z łyżką od maszyny SV22, z zapięciem górnym, to jest łyżka oryginalna Cherry Yanmara, czyli wszystko za duże jak na tą maszynę, wszystko przewartościowane. Michał pracował w naszym terenie. Odeślę wam do innego filmu później. Powiem tak. Działał w terenie troszkę nie najtrudniejszym.
Ale celem tego filmu jest pokazanie tego. Pokazanie Power Tiltu i tego, co ta maszyna potrafi. A więc SV15, krótkie ramię, Power Tilt, duża łyżeczka. I to, do czego służy Power Tilt. W przeciwieństwie do osiemnastki, w 15 Power Tiltem sterujemy w nodze. A teraz przypominajka z tego, dlaczego Cangini. Power Tilt na półautomatyce Cangini. Proszę Was bardzo, wypinka. Pół obrotu kluczem. Klucz na górze, żadnego kręcenia, żadnych tradycji dla Lehnhoffa, a szybko złącze mamy w pełni zgodne z Lehnhoffem. Nieraz wspominaliśmy o rewersyjnych łyżkach. Cyk zapięte. SV15, łyżeczka podsiębierna. Stała się przedsiębierną na Power Tilcie. I zobaczcie teraz niespodziankę. Michał bardzo chciał to wam pokazać. To jest coś, moment, w którym ta maszyna mnie po prostu powala. Powiem wam szczerze, że tego ja się nie spodziewałem.
Jest lekka, 1550 kg, łatwo z transportem. Jak się nie mylę, to z powodu tej funkcji niektórzy koledzy bardzo chcieli mieć rototilt. A to tylko łyżka rewersyjna i power. Zobaczcie, jak bardzo uniwersalny jest power tilt w naszym wykonaniu z łyżkami z obniżonym zaczepem, bo musicie wiedzieć, że to wszystko fajnie działa, jeśli ta łyżka ma zaczep wpuszczony. Ona musi mieć zaczep, tak jak widzicie tutaj przed sobą. Jak widzicie, <clears throat> jeszcze jedna rzecz. Popatrzcie, łyżka schodzi nam do lemiesza. Jaki ten wysięg ma niesamowitą kinematykę. Geniusz. Po prostu geniusz. Michałku, powiedz jak. Bo ja mówiłem tu wszystkim, że byłem sceptyczny, jeśli chodzi o tą maszynę. Zresztą chyba wszyscy byliśmy.
Tak, wstępnie maszyna wydawała się, że nie będzie fajna. Okazuje się, że jest bardzo fajna. Bardzo silna. No, trzeba się przyzwyczaić do tej masy, bo jest dużo silniejsza niż ta masa i pozwala, że aż ją wyrywa. Wszystkie funkcje bez problemu działają. Można było zauważyć, że jestem w stanie obracać Power Tilta, zadawać inne funkcje maszynie i ona nie stawała. Także do drobnych prac myślę, że bezproblemowo.
Także słuchajcie, genialne rozwiązanie. Maszyna, która uzupełnia się z maszyną 2,7 tony. Możecie mieć małą, lekką maszynę na małe przełącza, na małe zajęcia. Plus do tego ewentualnie coś większego. Tego właśnie nam w ofercie brakowało. Dzięki, Michale. Do zobaczenia wkrótce.